Cześć wszystkim, ja jestem Pani Planta i zapraszam Was na odpakowywanie drugiego Mystery Boxa. Jak, jak nie widzieliście już poprzedniego odcinka, w którym odpakowałam Mystery Box z Hands of Plants z filodendronami, to zapraszam Was. Odcinek będzie Wam się wyświetlał tutaj, gdzieś na górze, w górnej karcie. A teraz odpakujemy sobie Mystery Boxa dla średnio zaawansowanych, którego minimalny koszt ma wynosić sto pięćdziesiąt złotych. Tak jak Wam już wcześniej mówiłam, nie wiedziałam, jak to będzie zapakowane, dlatego e, już mogliście na poprzednim odcinku zobaczyć, że jedną roślinkę już odpakowałam i jest to alokazja, ale zostało nam jeszcze kilka innych roślinek i z tego co widzę, chyba one wszystkie są już ukorzenione, co jest świetne, co yy, no, bardzo mi się podoba w tym przypadku, dlatego że jeżeli by się znalazło coś, chociaż chyba ten nie jest ukorzeniony, jeszcze sobie zobaczymy, ale dobra, pierwsza roślinka była ukorzeniona yy, i super, bardzo się cieszę, dlatego że yy, no, zawsze z tym ukorzenianiem to jest takie być albo nie być. Jestem mega ciekawa tego boksa. Co tutaj będzie? Po, z tego, co było napisane, mogą być tutaj zarówno e, aglaonemy, filodendrony, e, syngonia. Powiem Wam, że jak zamawiałam, to też byłam ciekawa tej paczki z syngoniami. I jeżeli byście byli ciekawi, no to e, dajcie mi znać w komentarzu, to może zdecyduję się również na e, tą paczkę, e, w której są syngonie. Żeby po prostu na ostatniej prostej, żeby nie było tak, że ja coś zaraz utnę i kurde, nie będzie to piękne, cudowne, fantastyczne. Dobra, ja już widzę, co to jest za roślinka w tym momencie. Mogę Wam już zdradzić, że jest to Rhaphidophora tetrasperma i powiem Wam, że tą, tę roślinę mega polecam wszystkim. Jest to fantastyczna roślina, rośnie niesamowicie. Tylko gdzieś tam się zdarzy, że szczyt mi podgnieje, to zaraz sama z siebie puszcza kolejnego liścia, więc jest to fantastyczna roślinka. Tutaj mamy maluszka. No bardzo się z niego cieszę. Co prawda moja Rhaphidophora jest ogromna już i można z niej zrobić kilkanaście szczepek, ale z tego co wiem, ta Rhaphidophora tetrasperma nie jest tak łatwo dostępna wbrew pozorom. E, słyszałam, że kilka osób długo na nią czeka, aż w końcu sklepy ją wrzucą, więc no cieszę się.
Dobra, jedziemy dalej. Tu też jest malutka roślinka. Aha, no i tak jak chciałam powiedzieć, roślinki są już tutaj, w tym Mystery Boxie, są już ukorzenione. Ale czy bym powiedziała, że Rhaphidophora tetrasperma jest rośliną dla średnio zaawansowanych? No, z mojego doświadczenia właśnie nie, dlatego że ja nie mam z nią żadnych problemów. Ją, mi nie łapią żadne szkodniki, ona rośnie w miejscu e, dosyć mocno cienistym, dlatego że jest daleko od okna wschodniego i jeszcze e, zakrywa ją delikatnie półka i daje sobie dziewczyna radę, rośnie fantastycznie i nawet jak robiłam kiedyś, chyba z dwa lata temu, taki plebiscyt na najszybciej rosnącą roślinę u mnie w dżungli, no to ona wygrała, więc naprawdę polecam roślinkę, jest super, świetna. Dobra, zobaczmy sobie co tutaj. Kolejna roślinka, która jest w... E, jest ukorzeniona i jest to, słuchajcie, kaladium. No takiej jeszcze nie mam, więc nawet nie wiem, jak się nazywa. No, mm, tak. Tak, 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 tak. Takie mystery boxy to my lubimy, naprawdę. Yy, o, no teraz, teraz się z tym podjaram. Dobra. Próbuję się do niej dostać, ale coś mi nie idzie. Przepiękna. E, tak jak już Wam mówiłam, tej roślinki jeszcze u siebie nie miałam, ale fajnie, tak jak już Wam mówiłam, że są one ukorzenione, są one w doniczce i no, to jest coś. No teraz to się podjarałam. Powiem Wam szczerze, że uff, chcę więcej, nie? <laughs> Dobra, jest to filodendron i tego filodendrona też nie mam u siebie w kolekcji, yy, więc bardzo się cieszę, dlatego że tutaj, no, to są rzeczy, których się nie spodziewałam. Tak jak trochę Wam zaspoileruję, w poprzednim Mystery Boxie z filodendronami, no to e, tak naprawdę z całych tych filodendronów, które tutaj mam obok siebie rozłożonych, nie mam tylko jednego e, i nie potrafiłam go rozszyfrować. Tak, tutaj no już są dwie roślinki, których w swojej kolekcji nie mam. Czyli na cztery roślinki, dwie, których nie mam, no to wydaje mi się, że jest to bilans dobry, bo faktycznie mnie cieszy. To jest to, co mają sprawiać te mystery boxy, czyli robić w nas taką ekscytację, nie? Co to jeszcze ciekawego będzie. Dla mnie jest to super opcja, dlatego że właśnie jak ja nie wiedziałam, co chciałabym sobie konkretnie teraz kupić, no to cieszę się, że coś takiego jest. E, powiem Wam, że tylko zastanawiałam się i w sumie trochę żałowałam, e, że nie ma mystery boxów z hojami, przynajmniej na ten moment, kiedy ja kupowałam, nie było, e, bo Coraz bardziej mnie ciągnie do tych hoi, bo w tym momencie, kiedy ja nie za bardzo e, zajmowałam się roślinami, to hoje rosły mi najlepiej, bez mojej, bez potrzeby co, yy, co chwilę zaglądania, a na przykład filodendrony, no to dwa filodendrony zeżarł mi wciornastek, niestety. Myślałam, że trochę odreagowują to, że były praktycznie całe lato na balkonie, na tarasie i tam świetnie sobie rosły i myślałam, że po prostu zapomniałam, jak był już przymrozek, schować je do domu, a tu się okazało, że tam była istna balanga po pro-, y, jakichś badziejstwa, pasożytów i, i tego całego gówna. Dobra, tutaj jest też coś, czego ja nie mam. Słuchajcie, co to jest? To jest filodendron, ale czy to jest jakiś mały gloriosum? Ale gloriosum nie ma czerwonej łodygi, przynajmniej mój gloriosum duży nie ma czerwonej, więc dajcie mi znać, co to jest. No i teraz jestem serio podjarana. Dajcie mi znać, czy jesteście w stanie rozszyfrować tego. Tak jak już mówiłam, fajne jest to, że one wszystkie są w doniczkach i tak jak z tamtych mystery boxów, które są grupowane rodzajami roślin. No, można się trochę stresować tym, że jakiś się nie ukorzeni i będzie trochę z tym problem. Tak tutaj, no, duży plus, że jest to w doniczkach. Tutaj trochę się boję, dlatego że wystaje mi chyba liść. Zobaczcie. I boję się go przeciąć. To jest czad. Co to jest? Jezu, ja nie znam, nie znam tych nazw, słuchajcie. I to mnie jara, mega mnie to jara. Powiedzcie mi, co to jest? Dajcie mi znać. Jest przepiękne. No, boskie. Nie widziałam, e, znaczy ostatnio nie widziałam czegoś takiego, nie zastanawiałam się nawet nad zakupem tego i to jest przepiękna roślina. Ja nawet nie wiem, z jakiej rodziny ona jest, więc bardzo Was proszę o pomoc w rozszyfrowaniu jej. No i ona jest też ukorzeniona, tak więc no jestem zachwycona. Super. Ile mi jeszcze roślinek zostało? Zostały jeszcze dwie roślinki. Kurde, no jaram się na maksa. Słuchajcie, na początku miałam taki trochę niedosyt po poprzednim Mystery Boxie.
Małpka. No i fajnie, moja małpeczka, e, mam do niej dużo sentymentu, dlatego że moja małpeczka trochę przeżyła. E, jest to bardzo fajna roślinka, bardzo ją lubię i powiem Wam, albo to później Wam powiem moje przemyślenia, ale bardzo się cieszę, że ją mam. Jest ona naprawdę piękna. E, jest też roślinką, która jest bardzo wdzięczna i która potrafi dużo nam przebaczyć i to jest super. Uwielbiam małpkę. Też myślę, że wygląda fajnie i jest też na nią taki trochę popyt, więc no super. I ostatnia roślinka, czy ona nas zaskoczy? I na samym końcu, jako ostatnie, mamy syngonium. I z tego, co mi się wydaje, kurde, no nie rozszyfruję go, czy ono jest jakoś bliżej syngonium, które to jest Christmas, czy, czy jakieś inne. Dajcie mi znać, jeżeli jesteście w stanie je lepiej rozszyfrować niż ja, ale na pewno tego syngonium, syngo, na pewno tego syngonium nie mam w swojej kolekcji i właśnie dlatego ciężej mi jest je rozszyfrować, czym ono faktycznie jest. Dobra, słońce mi zaszło, yy, trochę mi zeszło z tym nagrywaniem. I słuchajcie, jeżeli miałabym podsumować, to ten Mystery Box e, dla średnio zaawansowanych e, jest właśnie w nim to, czego oczekiwałam e, od Mystery Boxa, czyli mamy rośliny, które są e, w moim mniemaniu, tak mi się wydaje, trochę droższe, jak na przykład e, e, filodendron, ten o, na przykład, chyba filodendron, no tak bym go obstawiała. Są rośliny trochę droższe i są rośliny trochę tańsze, ale na przykład małpka czy rafidofora, ale są to rośliny, które z tego co widzę na grupach i ogólnie jak obserwuję sobie, są pożądane, więc są dla nas atrakcyjne. I o to chodzi właśnie, tak jak mam wrażenie, że z innych branż, jak robią mystery boxy, to właśnie o to w tym chodzi, żeby było trochę droższych rzeczy, albo tak mi się teraz kojarzy z tymi kalendarzami adwentowymi, które były e, popularne jeszcze miesiąc temu. No to właśnie o to w tym chodzi, żeby były trochę tańsze rzeczy, ale żeby były też takie rzeczy, które robią taką kropeczkę nad i. I w tym momencie mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem roślinek. Jest ich co prawda mniej niż szczepek w poprzednim, ale są takie, których ja nie mam w swojej kolekcji, nigdy nie miałam z nimi do czynienia i które mm, tak mnie, wiecie, ciągną do tej pasji, żeby właśnie rozszyfrować, co to jest, żeby to jeszcze bardziej tam rozmnożyć, żeby to sobie rosło, stworzyć mu takie warunki, żeby miało idealne do rozwoju. No i jest przepiękny.
Co jest też dodatkowo fajne w tym droższym Mystery Boxie o pięćdziesiąt złotych, jest to, że roślinki przychodzą nam już jako całe pełnoprawne roślinki ukorzenione w doniczce, a nie są to roślinki do ukorzenienia. Ym, akurat niektórzy wolą na przykład szczepki, bo wolą na przykład sami eksperymentować, sami próbować. Jednak no, jest zawsze gdzieś to takie niebezpieczeństwo, że a to coś tam się nie ukorzeni, a to coś zgnije, a to w transporcie, szczególnie teraz w zimie, chociaż mamy ciepłą zimę, może coś pójść nie tak i coś tam się wydarzy. No a tutaj jednak jest większe bezpieczeństwo i większe prawdopodobieństwo, że roślinka będzie u nas sobie pięknie rosnąć i cieszyć nasze oko. No i to jest świetne. Ale ogólną ocenę pozostawiam Wam. Dajcie mi znać, który z Mystery Boxów bardziej Wam się podobał, czy szczepki, czy właśnie ten oto Mystery Box, gdzie nie wiadomo co się znajduje, tylko jest pogrupowane od tego, jakie mam, jaką mamy wprawę w roślinach. Cieszę się, że mogę znowu nagrywać, że znowu możemy się widzieć. Pa!